Dzisiaj mamy ósmego kwietnia, a ja znajduję się w Bydgoskim Parku Przemysłowym pod budynkiem Idei Parku. Bydgoska Agencja Rozwoju Regionalnego organizuje takie wydarzenia jak biznesowe randki. Randki polegają na tym, że przedsiębiorcy spotykają się w pomieszczeniu, siadają przy stolikach i prowadzą trzyminutowe rozmowy. Na początku pierwsza osoba przez półtorej minuty opowiada o tym, jaki biznes prowadzi, czym się zajmuje zawodowo. Po półtorej minuty jest dzwoneczek, osoby te się zmieniają. A dzisiaj chciałbym pokazać Wam pokrótce, jak mniej więcej wygląda tego typu wydarzenie, kogo tam możemy zobaczyć i opowiem Wam, czy na końcu udało mi się też kogoś poznać, czy może pozyskać klienta. Także zapraszam do środka, do zobaczenia. Skąd jesteś? Z jakiej firmy?
Z firmy Otinus.
Pierwsza raz na biznes randkach, czy kolejny?
Drugi raz.
Powoli zapełnia się cała sala, przedsiębiorcy już się schodzą. Za jakieś dziesięć piętnaście minut zaczniemy się poznawać, poznawać swoje biznesy. No i mam nadzieję, że nawiąże się dużo ciekawych relacji biznesowych.
Dzisiaj odbywa się event Biznes Randki, podczas którego miałam prelekcję na temat teczki bezpieczeństwa przedsiębiorcy. Opowiadałam o tematach związanych z sukcesją, testamenty, pełnomocnictwa, zarząd sukcesyjny czy też umowy spółki.
Jak się podoba, jak ze strony organizatora dzisiaj wydarzenie jest tutaj tak, jak sobie to wyobrażałeś?
Jest dynamicznie, jest uśmiech na twarzach uczestników, to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że będą z tego jakieś kontakty i lidy biznesowe, czego serdecznie uczestnikom życzę.
Wydarzenie Biznes Randki ósmego kwietnia dobiegło do końca. Poznałem się około dwudziestu do dwudziestu pięciu osób. Jutro usiądę w biurze, przejrzę całą listę, do części z nich zadzwonię, ponieważ wywiązały się ciekawe rozmowy. I nie tyle pod kątem do tego, że chcę im coś sprzedać, ale faktycznie może czegoś się od nich nauczę. Jedną szczególną panią, którą zapamiętałem, zajmuje się procesami związanymi z optymalizacją procesów w firmach, a tym właśnie ostatnio się często zajmuję. Także na dzisiaj koniec, jutro kolejny dzień z Bydgoską Agencją Rozwoju Regionalnego, a dokładnie w Bydgoskim Centrum Targowym Wystawienniczym na szkolenie, które prowadzę ja. Do zobaczenia.